Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Kętrzynie, województwo olsztyńskie. Chcę przedstawić swój życiorys. Ukończyłem zasadniczą szkołę zawodową jako kierowca mechanik. Posiadam swoją posiadłość. Domek drewniany. Mam matkę, mam brata. Tatuś nie żyje. Chcę zrobić dla naszego miasta Białegostoku następujące rzeczy. Zlikwidować całkowicie dla młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki. Usprawnić w naszym Białymstoku komunikację miejską. Miejską i dalekobieżną. Tak, bo nasza komunikacja jest bardzo, bardzo słaba, bardzo zła. Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży i dla ludzi. Tak, i chcę bardzo, bardzo to zrobić. Usprawnić w naszym mieście w całym, na całym Podlasiu, żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Żeby starsi ludzie mogli przejść, bo nawet teraz dochodzi do mnie skargi, postulaty, apelują starsi ludzie w podeszłym wieku, że młodzież zaczepia. A ja się nie dziwię się, że młodzież starszych ludzi zaczepia, napada, napadają i tak dalej. Bo młodzież nie ma pracy, nie ma pracy. Zakłady nasze w Białymstoku są rozwalane, zamiast budowane, zamiast usprawnić Białystok, żeby miejsca pracy, tak jak fasty są rozwalone, tak jak mleczarnie tu w Białymstoku, tak jak Spomasz w Starosielcach, tak jak i inne zakłady są rozwalane. I chcę też wyprowadzić policję na ulicę. Chcę wyprowadzić policję, żeby policja pilnowała całego naszego porządku, bo od tego jest policja i Straż Miejska. Od tego oni są. Od tego są oni. Od tego są. Wiem, na jakim na jakiej zasadzie to zrobić, jak uczynić, jak usprawnić drogi, jak wszystko, jak zlikwidować papierosy, jak wszystko zlikwidować. I bardzo proszę całego miasta Białegostoku i całego Podlasia oddać na mnie głos. Dziękuję Państwu.
Ciężko mówić. Z tego powodu, że następnego dnia łóżko puste. Puste! Puste! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czemu tu nie przychodzi? Czemu tu nie przychodzi? Ja mu zrobiłem, to ja nie wiem. Pewnie, że z całego serca, z całej duszy proszę Ciebie. Wróć! Czeka na Ciebie twoje łóżko. Twoje łóżko czeka.
Wróć! Wróć!
A kto idzie? Podróżnik idzie. A ja w podróż się wybieram.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie. Dobry. A skąd pan przyjechał? A gdzie torba? Gdzie dokumenty? Nie ma.
Wszystko jest. O, a to ty rowerem przyjechał?
Ja się wybieram. Ja, ja, nie, ja, ja nie byłem przy tym.
To proszę, proszę nie przeszkadzać w mojej rozmowie. Kurwa, sobie idź do samochodu, kurwa, swojego Opla, kurwa, starego rzęcha i tam siedź. I kurwa, odpierdol się, kurwa.
Pójdę.
Ja będę się wyprowadzał, to kurwa mój komputer jest. A nie twój. I moja kamera. Ja kupiłem. osiemset złotych zapłaciłem i kupiłem, kurwa, i do niej, kurwa, nie do... Masz swój stary komputer, sobie nim się baw, kurwa.
No i będę bawić się.
No baw się. Tak swoimi jajkami się bawisz. O właśnie, mam kluczyk do samochodu. Kupiłem właśnie samochód. Będę odjeżdżał zaraz samochodem. No,
Szanowni Państwo, kochani moi, kupiliśmy Opel Astrę.
ja kupiłem, a nie ty.
Wojtek kupił Opel Astrę, proszę bardzo.
O.
Umowa, wszystko jest, dowód rejestracyjny, wszystko jest.
O. Właśnie y, wybrałem się na wycieczkę, żebyście zobaczyli, jak ten y, Opel Astra jeździ. Ta ogółem dzielnica jest bardzo niebezpieczna. Są tu mety, jest alkohol, są prostytutki, które dupy dają, a może mają syfa. Uważajcie po prostu. Po prostu ja jeżdżę, obserwuję te wszystkie te chaty. To naprawdę niebezpieczne. Co tutaj się ogółem dzieje? To niebezpieczna dzielnica. Powinni właśnie chłopaki z Bombasu mi pomóc rozwiązać ten problem. Po prostu niektóre chaty trzeba wykluczyć i zrobić z nimi porządek. To Po prostu jest... O, jakie tutaj ciemne te, o, palą się okienka całe te, to meliny tam są, grają w karty, można grać w karty, wódkę, bimber pędzą. Co tutaj się dzieje? No, ja nie wiem.
Tam tylko są kurwy!
To tak powinno być?
Tam są tylko do jebania!
To wstyd. O, widać, o, jakie okienka. Kurwa, nie wiadomo, co tam się dzieje. Może, kurwa, mają. Może tam grają w karty, kto przegra w karty i głowę opierdalają.
Gotowy do kąpieli. Basen jest naprawiony. Na, woda nalana. Proszę bardzo. Idę.
Jaka woda dobra! Jaka woda dobra! Ha la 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 la! La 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 la!
Zamknij tą dupę, kurwa!
Sorry, mecenasie, nie bębenie, nie żarłaku! Z Piaseczna zrobię ksero i będzie kurwa po tobie mecenasku, nie bębenie! Zasrany ty! A jak sprawy prowadzisz? Łapówki bierzesz? Ile łapówek wziąłeś?
I o! Nie! Będzie jazda i będzie jazda! Teraz to Toronto! Tam Toronto będzie jazda!
Hejże ha, hejże ha.
Będzie jazda! I ain't got no hands, C J.
Jaki piękny widok, ta na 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 na.
This car can't fly, you bitch.
Na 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 na.
O cholera!
Na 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 na.
O cholera! O cholera!
Jaki piękny widok, ta na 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 na. Na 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 na. Dzień dobry Państwu, jestem na ulicy Kopernika. Idę kupić sobie McDonalda.
Ha la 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 la. La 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 la.
What would sir like? Watch it, it's hot.
Bardzo smaczna.
Nie bębenie!
Tomaszku! Nie bębenie! Nie żarłaku! Będziesz spierdolony ze stanowiska i to prędko! Patrz, co ja trzymam w ręku. Łeb ci zjebie.
Wende eme, lome ene, slome ako a.
Łeb ci zjebie.
Wende, wende, wenko mele, walo mele. Wana mama, anda da.
A chuju to trzeba z tej świata sprzątać. Niech mnie zabierają na wieki kochamy do pierdla.
You ain't You're going to jail, Mac Daddy.